Hej! Witam Cię serdecznie na dzisiejszej praktyce, która jest takim szybkim rozruszaniem kręgosłupa, idealna przerwa w pracy albo kiedy po prostu nie masz czasu, a potrzebujesz się poruszać. Zapraszam. I dzisiaj zaczniemy sobie w staniu. Ułóż sobie stopy mniej więcej na szerokość bioder. Zroluj barki do tyłu. Upewnij się, że Twój kręgosłup jest wydłużony. Przymknij oczy i skup się na swoim oddechu. Przenieś uwagę na siebie. Powoli pochyl głowę w stronę mostka, otwórz oczy, z kolejnym wdechem unieś głowę, wzrok przed siebie. Z wdechem unij lekko kolana, unieś ręce w górę, wyciągnij ciało, spójrz za dłońmi. I z wydechem wróć do centrum, ugnij nogi. Wdech, wyciągnij całe ciało i wydech, wróć do centrum, ugięte kolana. I wdech, wyciągnij. I wydech, wróć. Wdech, wyciągnij. I wydech, rozluźnij. Ułóż sobie ręce na biodrach i stań szerzej. Zaczynamy kręcić koła biodrami w jedną stronę. I w drugą stronę. Pięknie. I teraz powoli znowu stopy na szerokość bioder, ugięte kolana i z wdechem mocno wypychasz miednicę do tyłu, z wydechem podwijasz. Wdech, pośladki mocno do tyłu, wypchnięte i wydech, podwijasz kość ogonową mocno do przodu. Wdech i wydech. Mobilizujemy nasz staw biodrowy, naszą miednicę. Jeśli masz siedzący tryb pracy, na pewno Ci za to podziękuję. Ale oczywiście w sumie w każdym przypadku Ci podziękuję. Powoli zatrzymaj ruch. Stań sobie na swojej lewej nodze i unieś prawe kolano w górę. Wdech i zacznij sobie kręcić duże koła. Jeżeli potrzebujesz, to możesz się gdzieś tam podeprzeć albo opierać stopę za każdym razem na macie. I powoli odkręć sobie koła w drugą stronę. Jak największe. Ok, pięknie. Idziemy na drugą stronę. Robimy dokładnie to samo.
I odkręć. I odstaw stopy na macie. Znów stań trochę szerzej i daj palce na zewnątrz, pięty do środka. Ręce na biodrach. Spokojny wdech i z wydechem idziemy biodrami nisko. Wdech, góra i wydech niski przysiad. To nie jest malasana, ale chodzimy biodrami nisko i upewniamy się, że nasze kolana nie schodzą się do środka. To jest bardzo ważne, kolana wypchnięte na zewnątrz. I powolutku zostajemy sobie niżej i przechodzimy z nogi na nogę. Możesz sobie jeszcze porotować, pootwierać tutaj, tak jak teraz pokazuję na filmiku, albo jakoś po swojemu. I teraz powoli już zostajemy statycznie i przechodzimy do pozycji malasany, do pozycji girlandy, wkładając sobie łokcie w kolana, obniżając maksymalnie biodra do maty, tak żeby nasze pośladki się rozluźniły, nasze mięśnie na miednicy się rozluźniły. Spokojnie oddychamy. Możesz tutaj też podłożyć sobie coś pod pośladki, jeżeli one nie są tutaj luźne i jeżeli ta pozycja nie jest dla Ciebie wygodna, bo chcemy w tej pozycji rozluźnić nasze pośladki, właśnie mięśnie na miednicy, a jeżeli to wszystko będzie napięte, to uzyskamy odwrotny efekt. To jest bardzo ważne. Staraj się prostować tutaj plecy na tyle, na ile jest to możliwe. I z wdechem wyciągnij się w górę. Z wydechem rozluźnij i zacznij kręcić duże koła rękami do tyłu. Aktywne palce, ręce proste w łokciach. I w drugą stronę. Z wdechem ręce pójdą w górę, spleć je w koszyczek i odkręć koszyczek w stronę sufitu. Z wdechem przeciągnij cały przód ciała, spoglądając za dłońmi, a z wydechem powolutku przenieś koszyczek do przodu i odkręć od siebie. Z wdechem wyciągasz przód ciała, delikatnie się wyginasz, z wydechem zaokrąglasz całe plecy, puszczasz głowę. I wdech, i wydech.
Wdech, przeciągnięcie i wydech, zamknięcie klatki. I wdech, i wydech. Pięknie. Jeszcze wdech. Zostań w górze. Zatrzymaj splot i z wydechem idziemy do skrętu w prawo. Spokojny wdech, wróć i wydech, druga strona. Wdech, wróć i wydech. Wdech, centrum, wydech, skręt. Wdech, centrum, wydech, skręt. Zostań na prawej stronie w skręcie i rozłóż ręce. Dłonie zostają w linii z barkami. Z wdechem wyciągnij obie ręce w górę w centrum i z wydechem idziemy na lewą stronę. Z wdechem idziemy w górę i z wydechem prawa ręka sunie wzdłuż prawej nogi, a lewa ręka idzie na prawo. Wyciągamy cały lewy bok ciała i zmieniamy płynnie stronę. I jeszcze wróć na prawo i na lewo. Z wdechem wyciągnij obie ręce w górę, wyciągnij całe ciało i z wydechem rozluźnij i wytrzep wszystkie napięcia. Powytrzepuj tutaj wszystko. Pięknie. Zatrzymaj się, osadź na stopach i z wdechem unieś ręce w górę. Połącz dłonie i przenieś je na wysokość serca. Przymknij oczy i podziękuj sobie za tę chwilę dla siebie. Podziękuj sobie na to, że nawet jeśli masz mało czasu, to wybierasz, żeby zadbać o potrzeby swojego ciała i umysłu. I powoli pochyl głowę w stronę dłoni, otwórz oczy i unieś głowę i wzrok. Dziękuję Ci bardzo za ten wspólny czas dzisiaj. Mimo że krótki, to mam nadzieję, że czujesz się dużo lepiej niż przed praktyką. Daj mi koniecznie znać w komentarzu, co dała Ci ta praktyka. I zapraszam Cię też serdecznie na mojego Instagrama i stronę Astrojogiczna, astrojogiczna.pl, gdzie znajdziesz informacje o organizowanych przeze mnie eventach, warsztatach i o jodze online. Zapraszam Cię serdecznie. Uściski. Pa, pa.